Mówię czternasty, czy jest dwadzieścia osiem? No ale to jest czternasty. Proszę Państwa, tutaj podniósł Patryk ręce do góry. Zobaczymy, chyba był na drugim miejscu, ale mówię chyba, bo ja to podaję nieoficjalnie. Teraz na pewno będzie na fotocenie jeszcze raz to prześwietlone, proszę Państwa, no i będziemy mieli wyniki, czy Kamil Markowski, czy proszę Państwa Patryk Ratajczyk. Patryk Ratajczyk tutaj popatrzył, jak robił tą rundkę, bo przecież w tamtym roku wygrywał tutaj, że na ten teren jak swoją każdy niuans. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Halo sędziowie, teraz bardzo szybciutko prosimy o podanie nam wyników, a ja już mam informację i, ser i serdecznie zapraszam już powolutku koło naszego stanowiska Damiana Drozdowskiego, Damiana Kotylę, Tomasza Lewera, Jakuba Foltyna i Pawła Franczaka. Serdecznie prosimy koło naszego stanowiska. Proszę dyrektorze. Dlatego, że będziemy dekorować. No i teraz poczekajmy, uzbrójmy się w cierpliwość. Kolarskiego Klubu Cegrysa. Drugie miejsce Kamil Markowski, Klub Sportowy z Częstochowa i pierwsze miejsce Patryk Ratajczyk z Kozie Głowy Błękitni Dobranka. I Patryk Ratajczyk zabierze puchar pana burmistrza.
Tomasz Wusalak musiał już wyjechać do swojego rodzinnego domu. No i Patryk Ratajcz. Nie pierwsze to zwycięstwo Patryka.